Rozpocznijmy sobie od krótkiego przypomnienia najważniejszych cech algorytmów. A więc po pierwsze, algorytm to opis rozwiązania danej konkretnej sytuacji. Ten opis, tak jak mówiliśmy wcześniej, może być w postaci opisu słownego, opisu za pomocą listy kroków, a więc takich ponumerowanych, wyszczególnionych punktów. Może on następować w postaci schematu blokowego lub może być on realizowany na komputerze za pomocą języka programowania. Tym dziś się będziemy zajmowali. Algorytmy muszą być skończone. Tak jak przedstawialiśmy również we wcześniejszym filmie, one mogą być bardzo długie, ale muszą kiedyś się kończyć. Oczywiście rozwiązaniem algorytmu, jego realizacja może prowadzić do pozytywnego lub negatywnego wyniku. A więc jeżeli ja dodaję wyłącznie liczby dodatnie, to nigdy nie uzyskam wyniku ujemnego. I wreszcie trzecia sprawa. Algorytmy muszą być jednoznaczne, czyli jeżeli ja do mojego programu czy za pomocą algorytmu rozwiązuję sytuację, w której dodaję dwie liczby dwa dodać dwa, to zarówno dziś, jak i za tydzień, jak i za miesiąc ja zawsze otrzymam ten sam wynik. A więc to będzie zawsze cztery. W początkowej fazie naszej nauki o algorytmach my będziemy zajmowali się programowaniem w Logomocji. W Logomocji. Jest to taki podstawowy język programowania, można powiedzieć, że następny etap po programowaniu w języku Scratch lub Balti, gdzie ludziki, ptaszki, duszki chodziły po ekranie. Tutaj już będziemy troszeczkę próbowali rozwinąć naszą wyobraźnię przestrzenną. Jeszcze na ekranie będziemy nasze wyniki mieli w postaci graficznej, a więc coś się będzie rysowało, my będziemy mogli zaobserwować w postaci wizualnej wyniki działania naszego algorytmu, czy też programu zrealizowanego przy jego pomocy. I w związku z tym taką logomocję skąd wziąć? A więc dystrybutorem jest Ośrodek Edukacji Informatycznej i Zastosowań Komputerów w Warszawie. Tu widoczny jest adres i kontakt z tym ośrodkiem. Można również z jego strony, tak jak to jest na filmie w tej chwili wyszczególnione, pobrać wersję demo i używać. Ma ona pełną funkcjonalność, można ćwiczyć wszystkie komendy, wszystkie procedury, nie ma jednakże możliwości zapisywania plików. Oczywiście w tym celu należy skontaktować się z dystrybutorem Logomocji.
I wreszcie trzecia sprawa, ponieważ w algorytm, w nauce algorytmów będziemy się koncentrować na algorytmach, a nie na obsłudze logomocji, chciałbym, aby przed następną częścią filmu zapoznać się z trzema lub więcej filmami o jakiejś logomocji. Ja polecam nasze filmy, a więc tutaj na ekranie są ich tytuły na kanale C P P Testy, ale oczywiście wszystkie inne także pewnie będą w jakiś sposób ten język programowania przybliżały. Za chwilę przejdziemy już do konkretnego programu, który będzie realizował algorytm z poprzedniego filmu, a mianowicie schodki. Oto program Logomocja Imagine, Imagine, w którym będziemy pisali te nasze pierwsze programy, zanim nabierzemy odrobinę wprawy i przejdziemy do bardziej zaawansowanych języków programowania. Oczywiście mam nadzieję, że wszyscy już są zaznajomieni na podstawie poprzednich ćwiczeń, czy też filmów, które oglądaliście o logomocji lub tego, co wykonywaliście wcześniej sami, samodzielnie. Uruchommy teraz procedurę, napiszmy nasz programik, który nawiązuje do algorytmu przedstawionego w poprzednim filmie. A więc wchodzimy do menu widok, wyświetlamy okno pamięci i dodajemy nowy element w postaci procedury. Niech ta procedura nazywa się schody. Tworzy nam się cały człon procedury i teraz spróbujemy napisać to, co omawialiśmy na podstawie algorytmu w poprzednim filmie. Ponieważ nie wiemy, ile tych schodów będzie, po nazwie procedury dodajemy parametr ile. I zgodnie z tym, co było omawiane, nasze schody będą składały się z kolejnych powtórzeń. Wprowadzamy polecenie powtórz. Tu występuje parametr ile, który będziemy podawali na początku i w nawiasie kwadratowym wszystko to, co będzie ulegało powtórzeniu, a więc ten nasz rysowany schodek. Naprzód dwadzieścia pięć, zgodnie z tym, co było w algorytmie, następnie obrót w prawo, P W dziewięćdziesiąt, znowu naprzód dwadzieścia pięć i obrót w lewo dziewięćdziesiąt, tak aby żółw przyjął pozycję, kierunek właściwie, nie pozycję wyjściową. Tu w tym momencie zamykamy nawias, sytuacja nam się będzie powtarzała tylukrotnie, ile zadeklarujemy schodków, a następnie musimy cofnąć się w dół, a więc wstecz tyle, takie, tyle długości, ile było deklarowanych schodków, a więc ile razy dwadzieścia pięć, obrót w prawo, P W dziewięćdziesiąt i wykonujemy raz jeszcze komendę W S <clears throat> Ile razy dwadzieścia pięć, tak aby narysować poziomą linię zamykającą podest z podium schody i oczywiście powrót do kierunku wyjściowego, czyli tak, aby żółw był skierowany pionowo do góry, L W dziewięćdziesiąt. W ten sposób mamy naszą procedurę. Zatwierdźmy ją i spróbujmy wywołać ją na ekranie. Procedura, tu mamy jej nazwę, rozwiniemy sobie schody. A więc uruchamiamy schody. Następuje pytanie, ile tych schodów będzie. Jeżeli nie popełniliśmy błędu w trakcie pisania, tutaj każdy znaczek będzie miał swoje znaczenie i jedna spacja za dużo lub w nieodpowiednim miejscu, a także kropka zamiast przecinka i tak dalej, to wszystko będzie mogło spowodować zaprzestanie lub błędne wykonywanie programu. Dwa schodki, zatwierdzamy i właśnie tu mamy nasz narysowany podest. Wyczyśćmy ekran, sprawdźmy, czy nasz algorytm działa także dla większej ilości podanych schodków. Czyścimy ekran poleceniem C S, Clear Screen i jeszcze raz uruchommy. Procedura schody. Zatwierdzam i w tym momencie ja wprowadzę pięć schodków. Zatwierdzam i oczywiście te pięć zostało narysowanych. Jest to nasz pierwszy program w Logomocji, w której jeszcze przez pewien czas spędzimy kilka chwil, tak aby poćwiczyć sobie kolejne algorytmy. Potem przejdziemy do języków programowania bardziej zaawansowanych, a mianowicie języka C plus plus.